Hejka kochani, ja jestem Dominika, a to mój kanał Nika. W dzisiejszym odcinku będziemy coś fajnego robić, ponieważ będę musiała jak najdłużej wytrzymać na danej rzeczy w danym miejscu. Będą oczywiście do tego utrudnienia i ułatwienia, ale wszystkiego dowiecie się już w dalszej części odcinka. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na dole, jakiś miły komentarz. Zapraszam na mojego Instagrama, jest w opisie. No i zapraszam do oglądania. Kochani, mam przed sobą koło fortuny zrobione i będę na początek losowała miejsce, w którym będę musiała na danej rzeczy być. Kręcimy. Fajnie. Początek koła fortuny dało mi farta, bo mamy dowolne, czyli mogę sobie wybrać w danym miejscu, w którym chcę być i może być to dosłownie na wszystkim. Więc ja się chwilę zastanowię i myślę, że wrócimy, zależy jaka będzie rzecz. No i teraz potrzebujemy jaką rzecz, na której rzeczy będę zaczynała siedzieć. Kręcimy. No i myślę, że jak na sam początek spoko nam się trafiło, ponieważ będzie to ręcznik. Wydaje mi się, że raczej będzie to taki duży, standardowy ręcznik, więc lecimy i pokażę Wam od razu, jaką miejscówkę wybrałam. Lecimy. Kochani, moim miejscem, którym wybrałam, będzie oto i to łóżko. Dlaczego to miejsce wybrałam przede wszystkim? Po pierwsze, telewizor mamy. Po drugie, mamy oczywiście gniazdko, którym jest oczywiście prąd. No i mamy przy okazji też jakiś widok tam z tyłu, no i kaloryferek za sobą. No i będzie przede wszystkim wygodnie na łóżku. Tak wygląda moje miejsce, jest właśnie taki ręcznik, nawet jest duży, więc powinnam się spokojnie tam zmieścić. Ale to nie wszystko, ponieważ nie zaczynam od zera, wręcz mogę sobie wziąć trzy rzeczy. Teraz te rzeczy sobie wezmę i pokażę Wam, co wzięłam. Kochani, wybrałam takie rzeczy. Pierwsza, poduszeczka. Myślę, że to będzie akurat must have, bo będę mogła się za to opierać, bo o to mogę się opierać. Więc będę mogła sobie tak podeprzeć albo pod plecki, albo położyć się nawet na tym, bo myślę, że spokojnie dam radę. Do tego wzięłam sobie kabel oraz laptopa, ponieważ wiecie, nie brałam telefonu, ponieważ telefon ma mniej funkcji, tak myślę, że po prostu na tym i tak naprawdę mogę dużo rzeczy robić i mogę się na Messengerze zalogować i na Instagramie i w ogóle na wszystkim, więc myślę, że to mi się przyda i mogę coś oglądać. No i za chwilę skręcimy. Kochani, teraz zakręcimy kołem, na którym są Różne rzeczy. I przeczytam Wam teraz, co mamy. Mamy tak, ułatwienie, utrudnienie, zmiana rzeczy, czyli na tym, czym jestem, czyli teraz jestem na ręczniku i mogę tą rzecz zmienić, na czym będę. Zmiana miejsca, czyli wiadomo, no nie może być to teraz takie na przykład, jakie jestem teraz. Znowu mamy ułatwienie, zmniejszenie naszego miejsca, czyli musimy na przykład o 3/4 zmniejszyć, o połowę, o 1/3 na przykład nasze miejsce i zmiana miejsca. No i jeszcze raz utrudnienie. Więc zaczynamy kręcić. Nie, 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 nie. Beznadziejnie. Ogólnie na początek to koło fortuny było dobre, a teraz jest beznadziejne, ponieważ musimy zmienić rzecz, na której nawet mi się za długo nie posiedziało, więc... A więc jeszcze raz, jaką rzecz tym razem nam koło fortuny wylosuje? Bo widocznie to mu się bardzo nie podoba. A nie, wręcz przeciwnie, bardzo mu się podoba, tylko chciał dwa razy potwierdzić. Tak, będziemy na ręczniku, więc mamy ręcznik. Jeszcze raz wylosowałam ręcznik, więc mam trochę farta jednak. Dobra, zostajemy na ręczniku i za 10 minut losujemy jeszcze raz kolejne ułatwienie, utrudnienie, co tam nam koło fortuny da. Kochani, jestem ogólnie w tym momencie sama w pokoju, na ręczniku oczywiście, ale zobaczyłam coś tutaj fajnego, ponieważ po pierwsze mamy, wiadomo, prąd, więc będziemy mogli sobie normalnie przyłączyć, jak będę potrzebowała kabla, ale jest druga bardzo fajna rzecz, o której nikt nie mówił, że nie możemy. I jest to oczywiście pilot, który leży tam. Ode mnie do tego pilota jest naprawdę mało miejsca, więc teraz spróbuję to wziąć. Oczywiście nie wystając poza ręcznik. Bierzemy. Okej, i sobie coś teraz włączymy. Niestety, kochani, moja menadżerka przyłapała mnie i stwierdziła, że nie możemy tak łatwo mieć tego pilota i oglądać co chcemy, tylko musimy zagrać z nią w raz, dwa i po trzy i jeśli wygram, mogę mieć tego pilota i mogę sobie coś tam oglądać, a jeśli nie, no to pilot niestety będzie się liczył jako rzecz, czyli muszę go odłożyć. Raz, dwa i po trzy. Wygrałam. Więc mogę zachować pilota. Idę sobie teraz oglądać i widzimy się za 10 minut.
Bardzo go otworzy. Przeprowadzimy operację Dom na święta. To świetny pomysł. Rzeczywiście. I wiem, jak go zrealizować. Spotkajmy się tu jutro o 9:00.
Kochani, minęło 10 minut, no i kręcimy jeszcze raz kołem fortuny. Co tym razem nam się wylosuje? Ja na razie nie patrzę, wy pierwsi zobaczycie, co tam się wylosowało. Ułatwienie, o, bardzo fajnie. Kochani, mamy ułatwienia tutaj na naszym kole, no i kręcimy, co nam się przytrafi, oby coś przydatnego w ten moment. Nie chciałabym prądu, bo mam akurat koło siebie. Możesz zejść z rzeczy na 5 minut. I tak naprawdę mogę to wykorzystać w każdym momencie, bo wydaje mi się, że teraz chyba tego nie będę robiła, ponieważ po pierwsze przed wejściem na ten ręcznik byłam w toalecie, więc nie chce mi się siku. Nie chce mi się pić, bo też byłam pić. Jeść, niedawno był obiad, więc też nie chce mi się, więc na razie chyba po prostu to zostawię sobie na coś gorszego. A teraz po prostu sobie posiedzę. Minęło 10 minut i zaczynamy losować, co tym razem koło fortuny nam przyniesie. No i chyba będzie to zmiana miejsca. Tak jest, zmiana miejsca. Więc bierzemy koło fortuny, miejsce i kręcimy, co tym razem nam się tutaj wylosuje. Okej, bardzo ciekawie, ponieważ będzie to wanna. O tyle w sumie myślę, że jest to spoko, ponieważ jest dużo miejsca w niej. Tylko jest jeden minus, który jest duży. Nie będziemy mieli tam prądu, ponieważ no tu mieliśmy bardzo bliziutko, a do wanny prądu nie ma. <laughs> Więc przenosimy się szybciutko i widzimy się za chwilę w wannie. Tak właśnie, kochani, wygląda moje życie teraz w wannie. Mamy ręcznik, ale wszystko się pięknie mieści. Mamy dużo miejsca, plus jeszcze taką półeczkę na niektóre rzeczy. Ale tak jak mówię, no najbliższe gniazdko to jest dopiero tam, więc no tutaj żadnego gniazdka nie mam. Wody mamy pod dostatkiem, <laughs> ale mam nadzieję, że się nie włączę przypadkiem nawet. Odsunęłam specjalnie ten prysznic, żeby nic tu nie nakapało. No i teraz sobie posiedzimy chwilę, bo za niedługo już kręcimy jeszcze raz. Zobaczymy, co tym razem koło fortuny nam przytrafi się.
Kochani, mamy kolejne kręcenie kołem i zaczynamy kręcić. Zobaczymy, co tym razem wypadnie. Mam nadzieję, że zmiana miejsca znowu nie, bo już po prostu mnie... Oho, będzie chyba zmiana rzeczy. Tak jest, zmiana rzeczy, czyli teraz będzie inna rzecz, ale nadal w tym samym miejscu, czyli nadal w wannie, więc musimy zobaczyć, oby to nie było na przykład krzesło, matko kochana, jak my to krzesło tu wepchamy? Dobra, oby nie było krzesło. Kręcimy. Trzymajcie kciuki, oby nie było to krzesło. Okej, już bałem się, że to będzie but, ale będzie to koc, czyli nie jest źle, ponieważ koc nawet chyba będzie trochę lepszy, bo wiecie, ręcznik jest taki długi, ale nie jest szeroki, a właśnie koc powinien być i długi, i szeroki, więc idziemy po koc i zmieniamy troszeczkę. Tutaj będzie troszeczkę kolorowo. Kochani, zrobiło się bardziej kolorowo, jak widzicie, ale przede wszystkim bardziej jakoś tak przestronnie i tak otulająco, że tak to ujmijmy. Mamy bardzo wygodnie, więc no na razie za dużo się nie zmieniło. Tak naprawdę na razie koło fortuny nam sprzyja w tym odcinku. Zobaczymy, jak będzie później. Kochani, u nas dzisiaj strasznie zimno, jutro ma być w nocy minus 20, ponieważ napadał śnieg i byliśmy już na zewnątrz, więc troszeczkę byłam chyba czerwona na początku odcinku po przyjściu z zewnątrz, a teraz sobie po prostu już siedzę w ciepełku, w ciepłej piżamce i właśnie jeszcze w kocyku, więc w ogóle fajnie, jeszcze w wannie to już w ogóle, więc idę odpoczywać, a wy zobaczcie, jak jest na zewnątrz.
Razie po prostu stał albo u góry, albo na dole. A skipper jak gubi za mną po prostu, już przy 10., 15. kartonie, po prostu
Wieczorami leżą i robią wszystko.
Latają.
No, dobra.
Kochani, będąc już przy okazji w łazience, polecę Wam kilka fajnych rzeczy, które i się sprawdzają i są ciekawe. Pierwszą taką fajną rzeczą jest taka pasta do twarzy z czarnymi kropkami i ona jest z Ziaja Jeju, chyba to jest tak, tak się to jakoś nazywało. Bardzo fajna, tak wygląda w środku. Tu mamy właśnie te czarne kropeczki, ale bardzo fajnie właśnie nawilża skórę.
Rzeczą do mycia i do zabawy dla dzieci na przykład jest taki bardzo fajny, taka galaretka, taki żel galaretka, który ma właśnie taką postać galaretowatą i pięknie pachnie. Ten jest akurat malina, ale jest to taka galaretka do zabawy. W środku również była niespodzianka, taka figurka, więc w każdej jest chyba co innego. Bardzo fajna, bo jest to po prostu właśnie do zabawy i można się tym chyba nawet umyć. Już to przeczytam. Tak właśnie z tyłu pisze, że mycie i zabawa, świetna sprawa. Właśnie to jest, że można się tym przy okazji bawić, jak glutkiem i myć. Bardzo fajna sprawa. Polecam. Na koniec dwie rzeczy do mycia. Jedna i druga. Jedna rzecz jest o tyle fajna, ponieważ jest to pianka. Po prostu jest to w formie pianki. O, pokażę Wam troszeczkę. O, tak to wygląda. I można się tym spokojnie umyć. Bardzo fajne. No i tak właśnie przede wszystkim dla dzieci jest to na pewno fajne. Kochani, i ostatnią już rzeczą bardzo fajną, ponieważ jest to bardzo nawilżający taki wash cream, czyli krem do mycia ciała właśnie, który bardzo nawilża, skóra jest taka odżywiona i elastyczna. Jest to trochę podobne jak do kremu Nivea, tylko właśnie do mycia i bardzo to jest fajne. Naprawdę jedno z lepszych rzeczy, niestety lekko drogie, ale myślę, że można znaleźć fajną okazję, na przykład w Rossmannie, więc taka polecajka ode mnie. Losujemy, czas już minął. Kochani, a więc tym razem koło również było łaskawe. Mam drugi raz ułatwienie i drugi raz 5 minut, czyli mamy również razem 10 minut wyjścia. Więc gdy będę jakaś głodna mocno, to sobie mogę pójść zrobić sama coś do jedzenia, albo skorzystać z łazienki czy cokolwiek, mimo że jestem w tej łazience, ale wiadomo, jakiś kran czy coś takiego. Więc na razie siedzimy i czekamy do kolejnego losowania. Kochani, minęło aktualnie 10 minut i kręcimy kołem fortuny, co tym razem nam pokażę, bo na razie pazurków za dużo nie wyciągnę.
Zmiana rzeczy, okej. Może być ciekawie. Mam nadzieję, że tylko nie to krzesło, naprawdę. Bo krzesło po prostu byłoby tragedią. Więc kręcimy, zobaczymy. Nie, blisko krzesła, blisko krzesła, ale chyba się zatrzyma na książce. Tak jest, książka. Więc idziemy po książkę i no, skończyło się leżenie na pewno. <laughs> Zaraz zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Kochani, tak wygląda moje miejsce teraz. Mam... O, nawet mogę stanąć. Myślałam, że nie będę mogła. No, za wiele na tym robić nie mogę. Laptop leży nawet z boku, nie wiem, czy to będzie zaliczone, że mogę z niego korzystać. Raczej mogę, jak mam tylko w zasięgu ręki, ale teraz będzie na pewno go trudno, bo nie mogę tak naprawdę niczego oprócz tego dotknąć, bo wiecie, inaczej było z kocem, bo był koc praktycznie na rantach też tej wanny, a teraz muszę stać na tej książce. Mogę co prawda kucnąć, ponieważ jakby w ogóle mi się nie zmienia pozycja nóg, tylko po prostu kucam. No a usiąść raczej nawet nie próbuję, bo chyba za chwilę przegram. Więc na razie sobie tak pokucamy, nie wiem, czy wytrzymam długo, więc czekamy do następnego kręcenia. I kochani, zmieniłam troszeczkę pozycję, ponieważ kucam i minęło właśnie 10 minut, na zewnątrz już się zrobiło ciemno, więc kręcimy. Mam nadzieję, że jednak coś wypadnie innego, bo serio jeszcze chwila i chyba stracę po prostu równowagę. Zobaczmy, co tym razem będzie. Chyba ułatwienie będzie z tego, co widzę. Tak jest, ułatwienie. Więc kręcimy szybciutko, co tam nam się wylosuje. Kręcimy i co tym razem? Dodanie jednej rzeczy, czyli mogę sobie wziąć jedną dodatkową rzecz, którą chcę. Oprócz oczywiście tej ładowarki, poduszki oraz laptopa. Chwilę się zastanowię i dam Wam znać. Kochani, właśnie zgłodniałam, więc dodatkową rzeczą mogłaby być jakaś paczka, na przykład ciasteczek czy coś takiego, więc sobie chyba po taką rzecz pójdę, a dodatkowo właśnie pójdę, czyli mogę wykorzystać swoje właśnie 10 minut wyjścia. Myślę, że nie skorzystam z wszystkich 10 minut, przy okazji sobie właśnie coś przyniosę, ale już pomału nie wytrzymuję, więc przy okazji bym rozprostowała nogi. Więc idę sobie coś do jedzonka i zobaczymy, ile czasu mi to zajmie. I Wam wszystko oczywiście udokumentuję.
Kochani, wróciłam jakoś chyba 5 minut przed czasem. Mam ciasteczka do jedzonka. Mam nadzieję, że mi się tylko pić nie będzie chciało i wracam szybko na miejsce. Kochani, już się skończył czas, ale kolejną rzeczą, którą Wam polecam, to takie ciasteczka czekoladowe właśnie. One są włoskie. Chyba w Lidlu można je kupić. A teraz kręcimy, bo naprawdę niewygodnie się na tym stoi. Okej, czyli widzimy, że raczej będzie zmiana miejsca. No i teraz ważne, jakiego miejsca, prawda? Jakie miejsce tym razem nam koło fortuny da? Chyba nie zmienimy. Tak jest, nadal wanna, więc zostajemy nadal w tym samym miejscu, w tej samej <laughs> pozycji i no zobaczymy, ile wytrzymają mi nogi, tyle będę i po prostu tyle. Okej, czas szybko leci, więc kręcimy. Znowu minęło 10 minut. No i kolejnym razem będzie to zmiana miejsca. Ale w takim razie jakie miejsce? Bo troszeczkę tych rzeczy w sumie się powtarza. Jakby nie zobaczyć. Kręcę. W ogóle nie wiem, dlaczego to łóżko jest napisane przez U zwykłe. Okej, czyli wracamy na łóżko, tylko teraz będzie duży kłopot. Już jestem na książce. Książka na materacu będzie po prostu bardzo krzywo i mogę spaść. <laughs> Więc idziemy zobaczyć, jak to wyjdzie, ale najpierw się przenieśmy szybciutko. Teleportacja. Kochani, tak teraz wyglądam, po prostu jakbym surfowała, patrzcie na to. Po prostu jeszcze chwilę i ja chyba po prostu zlecę z tego. Więc ja teraz serio muszę uważać na to, jak ja staję, bo mały ruch i ja po prostu dotknę tego materaca, więc jem sobie i patrzcie na moje nogi. Mam nadzieję, że tylko ta książka się nie zepsuje. No, wydaje mi się, że kilka minut i szczerze, ja chyba odpadnę zaraz. A mam nadzieję, że jeszcze jedno kręcenie co najmniej wytrzymam. Tak jak widzieliście, na przebitkach jest bardzo ciemno. Czas minął, więc szybko kręcimy, bo już naprawdę po prostu wszystkie nogi mi się strasznie chwieją. Nie, gdyby nie ten góra, to mogłabym spaść, ale ja już zakręciłam. Zobaczmy, co tym razem.
Jak będzie zmniejszenie, to mamy kłopot. O, zmiana miejsca. Nie wiem, czy to dobrze, czy nie. Dla mnie może być to plusem, ponieważ już naprawdę cała się kiboczę. Szybko miejsce kręcę. Jakby było zmniejszenie, to na jednej nodze to bym nie dała rady. Oho, na biurku. No, za ciężkie to chyba nie będzie. Tak wylosowało się biurko. Zmiana znowu miejsca. Lecimy. Kochani, klęknęłam sobie właśnie. Bo jakoś tak wydawało mi się, że będzie git, ale totalnie nie jest git. Ale wstanę, ponieważ musimy iść. Ja muszę iść, bo strasznie mi się po tych czasach chciało pić. Chcę pić, więc idę po prostu się czegoś napić. Więc korzystam z tych jeszcze chyba 5 czy 4 minut, więc idę się napić. Hej, tam z dołu. Piękna pogoda dzisiaj u góry. No kochani, zdążyłam w czasie, nie mam już żadnej minuty wyjścia teraz. Mam troszeczkę picia, troszeczkę jedzenia. W sumie rozrywki to tu za dużej nie będzie, bo laptopa ze sobą na górę nie będę brała. Na wszelki. Na wszelki, żeby mi nie spadł. No a teraz będę tak sobie stała i nie wiem, ile tak wytrzymam, bo już mi jest po pierwsze gorąco, po drugie niewygodnie, a po trzecie już mam dość. Dobrze, kochani, czas minął i kręcimy. I chyba to będzie nasz koniec. Tak jest, zmniejszenie terytorium. Więc, kochani, potrzebuję mniejszą książkę. A jak dostanę mniejszą książkę, to będę chyba musiała stać na jednej nodze, bo ledwo się mieszczę na dwóch. Więc teraz to zobaczymy. Zmiana miejsc, zmiana terytorium. Kochani, wchodzę na ostatnią w sumie chyba rzecz dzisiaj, bo to już książka o połowę mniejsza, nawet chyba mi jeszcze mniejsza. I teraz jest ta, tak, pewnie. Jak nie wpadnę, to będzie dobrze. Więc stoi tak i zobaczymy, ile wytrzymam. Dobra, kochani, mamy ogólnie dużą misję, ponieważ potrzebuję się napić. Jak widzicie, już po prostu muszę się trzymać tylko. Jakoś tą drugą nogę jeszcze tutaj daję radę, ale potrzebujemy się schylić, a to nie będzie łatwe, dobra.
Dobra, mamy łyka, teraz tylko biorę ciasteczko na górę i wracam. Dobra, wstanie. Nie było takie najgorsze. Teraz się będę chwilę trzymała, ale trzymam się mocno. Jeszcze zobaczymy, ile wytrzymam, ale no ta druga noga to jeszcze chwila i chyba tam dotknie. Jakoś udało mi się to ustabilizować, że jeszcze trzymam na dwóch nogach, ale jest minimalnie do dołu, więc ryzyko. Ła, moja głowa. Kochani, przyszłam i kręcimy. Ledwo się <laughs> kipoczę cała. Ułatwienie. Z tego, co widzę. Tak jest. Co my tu teraz będziemy mieli? Ułatwienie. Prąd. Kochani, to ten prąd mi się tak przyda, że nawet nie wiecie. Ponieważ... O Jezus. Prąd mam o tu zaraz u dołu i może i bym go tam nawet dostała. Ale do czego mi ten prąd? Jak ja tu po prostu ledwo żyję. Jest mi strasznie gorąco i dosłownie, no, milimetry już mnie od tego biurka biorą. Trzymaj mnie, bo zaraz lecę. Kochani, próbuję wstać, ale <laughs> utknęłam. Dosłownie, bo po prostu jeszcze chwilę i... O nie, dotknęłam małym palcem. Tutaj, o, dotknęłam. Chciałam to zrobić tak, żeby jednak nie dotknąć. Niestety, no nie udało się, bo próbowałam serio do góry jak najlepiej, ale po prostu utknęłam. Nie dość, że prawie pupą tutaj dotknęłam, to jeszcze mogłam podsunąć trochę nogę i bym może wstanęła, ale już było mi ciężko, bo nie mogłam wstać z tego kręcenia. Dobra, schodzę. Kochani, a więc dziękuję za dzisiejszy odcinek. Troszeczkę miałam ułatwień, troszeczkę utrudnień. Nawet dzisiaj to koło fortuny było dla mnie troszeczkę łaskawe, nie powiem, że nie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na dole, jakiś miły komentarz. No i zapraszam do kolejnych odcinków. Pa, pa!